Siemano w kolejnym vlogu. dziewiętnaście hektarów. Zaczynamy, godzina jedenasta czterdzieści dziewięć. W nocy troszeczkę deszczyk pokropił, ale pszenica ma czternaście, także kosimy. Startujemy, zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj to zebrać. Poprzeczniak, koszę, drugi. Ferguson pojechał z pełną, ten też zaraz pojedzie, tylko muszę go dokosić. No na razie mu nie nasypałem pełnej i jedzie tam pod górkę. Nie, nie chciałem pełnej, żeby wyszedł tu, bo tu taka dosyć górka jest. Yy, no później tak schodzi w dół, już tutaj coraz mniejsze, tam już płasko jest. Ale tu jest największa górka akurat, od, od tej strony, której zaczynamy, bo jeździmy od tej strony, tam jest droga do domu. Także no muszę od tej kosić w tą, nawet żeby jeździli po tym grzbiecie, bo no Ferguson i duży New Holland może sobie jeszcze dadzą radę. Tam pod górę też po ścieżce na poprzeczniaku, bo później wam pokażę. To jest tu, gdzie tą siedemset osiemdziesiątką kosiłem y, kukurydzę pierwszy dzień i drugi. Godzina szesnasta trzydzieści trzy, siedem dwadzieścia wykoszone. To już jest chwila, pojechał tak. Ferguson, New Holland, Ferguson, New Holland. Czy tak dobrze mówię? Piąta przyczepa pojechała? Piąta i na czeszkę trochę. Dobrze liczę? Tak, no Ferguson był trzy razy, New Holland y, dwa razy i teraz New Holland będzie trzeci raz sypa, trzeci raz sypany. Mm, to dobrze mówię. Na czeszkę to usypałem tam może stonę, yy, bo się nie zmieściło na Metaltecha. No i kosimy dalej. Także kosimy. Kurczę, mam full zbiornik, już więcej miejsca nie mam. Oni tak się zbierają. Nie wiem na co sypać. Kurczę, ile bym wykosił? Może chociaż z piętnaście dzisiaj wykoszę. Albo więcej jak piętnaście. Za dwadzieścia dwunasta zacząłem kosić? No nie wiem, zobaczę. Dawaj naprzód resztę.
Trochę takie przeskoki, bo już godzina dziewiętnasta czterdzieści dziewięć. Koszę dalej, no niby brat sprawdzał rosy nie, bo ja nawet z kombajnu nie wychodzę zbytnio, żeby tylko kosić jak najwięcej. Prędkość nie powala trzy i pół na godzinę, no ale sypie się do zbiornika, co nie? Wykosiłem yy, ile? czterdzieści sześć arów. Czy czterdzieści arów? Zbiornik prawie. Teraz to już jest dziewiąta przyczepa. I na czeszce jest już chyba z połowa na pewno. Yy, będę kończył tą dziewiątą przyczepę. Jeśli chodzi o Metaltecha, co nie? Czeszka to tylko tak, to tutaj piątka jest. W razie czego. Jakby trzeba było. Słońca już nie ma. Godzina, no tak jak mówiłem, dziewiętnasta pięćdziesiąt jeden już. I jeszcze trzeba dosypać.
Stać tutaj czy jechać na koniec?
Zjedź kawałek na dół. Uff, mocna pszenica, kurczę, i wolno idzie, no ale za to leci do zbiornika. Słomy od groma, powiem wam. Jest naprawdę od groma słomy. Bardzo dużo. Trochę temperatura zeszła. Już lepiej nawet w kabinie, no bo to i tak szyby się cały czas nagrzewają, co nie? Ale już rosa będzie wchodzić, ja to czuję, że będzie wchodzić. Nawet zaszło słońce, to już inaczej kombajn czuje. Także takie urywki wykoszone, ogólnie tak. dwanaście czterdzieści z dziewiętnastu. To jak wykoszę do trzynastu, to zostanie sześć hektarów. Myślę, że do piętnastu dzisiaj zmęczę. Chociaż gdyby cztery hektary zostały, nie więcej. Pasażer.
I tak może jeździć i jeździć. Patrzeć się w header i wystarczy. Godzina dwudziesta dwadzieścia sześć. Dziesiąta przyczepa się napełnia. Wykoszone trzynaście hektarów, dziewiętnaście arów. Zobaczymy, ile damy radę. Niby rosa nie łapie na razie. Coś już trochę ciężej idzie z tego względu, że... że słońca nie ma. Tylko dlatego w sumie. O, nic już nie nagrałem, ale dzisiejszy dzień jest skończony wynikiem piętnaście hektarów, pięćdziesiąt osiem arów. Od godziny w sumie dwunastej chyba, tak? Statystyki, czas pracy, godziny pracy dziesięć przecinek trzydzieści pięć, czas pracy, czyli to co chodziła młocarnia osiem, osiem, tak? osiem godzin, osiem i pół godziny i efektywny czas pracy siedem przecinek sześćdziesiąt dwa godziny. Godziny siekania osiem pięćdziesiąt jeden, hektary na godzinę dwa, hektary cztery ary na godzinę. Spalanie, spalanie jest, spalanie znacznie wzrosło, odkąd siadła rosa i średnia aż skoczyła na dwadzieścia litrów dwanaście setnych, jak widzicie. Nie oszukuję, pokazuję jak jest. Dużo słomy. Teraz rosa miał ciężko, pracował praktycznie cały czas na osiemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent obciążenia silnika. Yy, ale chciałem trochę podgonić, bo jutro mamy jeszcze trochę do wykoszenia, a w poniedziałek niby ma już coś możliwe, że popada, także no możliwe, ale nie chcę ryzykować, żeby też wiadomo zostawić. Także wracamy, tato mi po wózek wrócił, bo tu takie kurcze, woda kolejny wymyła, nie wiem czy wam pokazywałem czy nie. I wola, woleliśmy, żeby on to pociągnął, bo gdzieś ja nie, wiecie, on z ciągnika lepiej z tyłu widzi, no ja mam kamerę, no ale, czy lusterka, ale on lepiej widzi od razu, co się dzieje z przednim kołem i tak dalej. A ja tutaj to wiecie, o, kombajnem ciężko przejechać, a co dopiero, kurczę, kurczę mać, ściągaj, kita. Nie w tą to, kurczę, w tą. Brat z tyłu, Fergusonem. Tam jeszcze taka dziura jest.
Nasze kukurydze trzynaście hektarów ponad i cztery ponad. To z tych filmików, co orałem na zimę, co tak ciężko się orało. Ta ziemia tutaj, te, te dwa pola zasiane. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.